Hejka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, zaprezentuję wam grę, która e, sprawia, że będziecie mieli robuxy w prawdziwym Robloxie. No zobaczymy, słuchajcie, em, czy serio będziemy mieli robuxy, czy to tylko jakiś nędzny hicior. No dobra, dajcie łapkę w górę, zupki z dzwoneczkiem, no i zobaczymy. Proszę, ja chcę tam wejść. Okej, nie wiadomo jak tu się za bardzo gra. Gospodarz, gracz, zarobki na żywo. Zobaczcie, ile ludzie tu serio dużo zarabiali. Da się tu w shop wejść? Ej, no ja chcę tutaj. A, nie wiem, o co tu chodzi. Proszę, ja chcę tu wejść. Okej. Nie wiadomo właściwie, o co tu chodzi. Ale proszę, ja chcę tu. Okej. Chodźmy zobaczyć. Zgadnij cenę. <gasps> Ja chcę zgadnij cenę. Ja chcę zgadnij cenę. Ja chcę zgadnij cenę. Ja chcę o nią, z nią się zamierzyć e, o robuxy. Ja chcę to. Zagraj. Mini gra to kosztuje robuxy. Poczekaj na przeciwnika. Okej. Okej, widzę. A. Gospodarz. Okej. To bardzo dziwne.
Wybierz. Utwórz pokój. Pokój stworzony. Super. Dobra, dobra, zrobiliśmy to. Wreszcie. Hejka. Dobra. Zatop statki przeciwnika? Co to kurde jest? Ja nie umiem grać w statki. Ja nie umiem. A. Okej, ja tego nie umiem. O co chodzi z tymi statkami? Okej. Miejsce. Okej. Dajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem. A, bo to takie coś. Okej, już mniej więcej wiem, o co chodzi. Okej. Umieszczenie zakończenia. Aha. To ja nie wiem, o co tu chodzi za bardzo. Wybierz statek? Miejsce. Umieść swoje łodzie. To dziwne. Poczekaj. Okej. Czyli mamy po prostu zatopić go? Okej, spróbujmy. Dobra. Co? sześćdziesiąt sześć? Nie wiem, gdzie. Dobra. A, bo my mamy zgadnąć. Oh my gosh. Yy, pięć. Cztery. Kurczę no. On nie zgadł na szczęście. Zgadł nie. Okej, ja myślałam, że w tym pasku. Prom Cookie Julia został zaatakowany. Nie! Nie! On zgarnie robuxy. Nie, tylko nie to. Ja myślę, że to. Ech, ja nie wiem, o co tu chodzi.
Proszę. Ja myślę, że w tym, w tym drugim rzędzie będzie coś. dwadzieścia pięć. To musi być dwadzieścia pięć, no kurde, no. Bardzo dziwna gra. W sensie taka trochę przerażająca, bym powiedziała. czterdzieści pięć, proszę. Nie! trzydzieści dwa. No ale przecież on nie postawił chyba żadnego statka. No ja nie wierzę. pięćdziesiąt osiem? No nie? E, kolejna moja łódź zatonięta. Super. A w sumie ja się posugeruję nim. czterdzieści dwa. Jest! pięćdziesiąt dwa. Jest! pięćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa. Jest! Słuchajcie, zobaczcie, ile łodzi za to. <laughs> Okej, tu już nie. Ale zobaczcie, to i tak dużo. Ależ to i zgarnę robuxy. Ale mega. Dobra. O kurde, no. Ale na takiej samej zasadzie się kierowaliśmy, jak on u nas. Esa z nim. Teraz słuchajcie. Prawie. Chyba. Nie. Nie. Ale wygrałam? No dobra. Kurczę, no. Ale posugerujemy się mniej więcej tą samą zasadą. czterdzieści jeden. Dobra. Git. Super. Ej, a kto zgarnie robuxy? Bo nie wiadomo, ile kto ma y, tych zatoniętych łodzi. sto. sto? Jest! Zatopiony, super. dziewięćdziesiąt osiem? Kurczę, no. Okej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, dziewięćdziesiąt cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja mam pięć, on ma jedenaście. Nie, tak nie może być.
Kurczę, on nie dał chyba na górze. On dał tak bardziej z boku czy coś. dziewięćdziesiąt dwa. Nie? No ludzie. dziewięćdziesiąt sześć. Musi to być dziewięćdziesiąt sześć. Nie. No ja nie wierzę. Ja tu nie gram w kółko i krzyżyk. Proszę. Kurczę, no, to jest bardzo trudny etap. Dobra. trzydzieści osiem. Nie? Ale ciekawe ile... Czy tyle łodzi, ile zatoniętych jest? Czy tyle wygramy Robuxów? I od kogo? Od samej gry? Fajnie! Od samej gry tego. siedemdziesiąt osiem. Od samej gry weźmiemy z Robuxiki. Fajnie. Dobra, widzowie. Bierzemy to pięćdziesiąt sześć. pięćdziesiąt sześć. pięćdziesiąt sześć nie ma. To ja nie wiem, co może być u niego. trzydzieści sześć. Jest! trzydzieści sześć, trzydzieści siedem. Jest! trzydzieści pięć. Jest! Zatonęła. Szybka łódź w dodatku. Zobaczmy. Okej, widzowie. Dobra, siedemdziesiąt pięć. Juhu! Ej, ale my fajnie sobie radzimy. Super. On sobie źle poradził. A my sobie dobrze poradziliśmy. On w ogóle nie wcelowuje w te, w moje łodzie. Więc jeszcze mamy większą szansę i nad nim przewagę, bo kurde, on nie celuje moje łodzie w ogóle. Jeszcze mu trzy zostały. dziewięćdziesiąt trzy? Nie. To musi być coś dużego. Na przykład osiemdziesiąt siedem. Kurczę, no. Myślałam, że mam nad nim przewagę. Teraz sugerujemy się górą. Góra też jest bardzo ważna. A my mamy wszystkie łodzie. Tak? To bardzo dziwne. Szybko łódź zatonęła. O nie! Dobra, widzowie. pięćdziesiąt cztery. Jest! pięćdziesiąt pięć. Jest! Kolejna żaglówka zatonęła.
Hmm. Tego to my nie mamy. Ej, ile my zgarniemy robuxów po tej grze? Najbardziej mnie to interesuje. Kurczę, no tu nie ma. Ja myślę, że to któryś na dole. dziewięćdziesiąt siedem. Nie, to nie ten. Ej, bardzo łatwo się gra w te statki, powiem widzowie. Dobra, to będzie osiem. Nie? Ej, to jest głupie. Dlaczego nie? Ciekawe, kto komu tego. Ile statków i ile robuxów. Ile on w końcu tych statków wziął? Dobra, sześćdziesiąt osiem. Nie. Kurczę. pięćdziesiąt siedem. Nie. No żartujecie sobie? Nie patrzymy się na to, jak ja gram z nim. Okej. Ej, a jak oni pat-, y, a jak oni widzą, ile? Komu? sześćdziesiąt. Kurczę, nie chcesz się poddać? Chyba nie. Nie, kolejna moja łódka zatonęła! Jemu została tylko jedna. sześćdziesiąt siedem, proszę. Nie? Mm, dobra. osiemdziesiąt. Nie. No żartujecie sobie? Ja to nigdy nie zrobię. O, może tak gdzieś z brzegu właśnie. Kurczę. Kurczę! Nagrywasz? Tak. Inaczej bym tego nie robiła. Ale proszę mi nie przeszkadzać. Ja chcę tu wygrać robuxy. Dobra. A na końcu wam po, yy, na końcu powiem, czy polecam tą grę, czy nie. Yy, w Robloxie. Jemu tylko jedna została. A mi aż tyle, nie wiem ile. No kurczę, no. Jest dosyć fany, powiem. trzydzieści trzy? Nie. Możecie sobie w przyspieszonym tempie to obejrzeć. Dobra. dwadzieścia siedem? Nie. Ech.
Tego to ja nie wiem. dwadzieścia jeden. Jest! Kolejna łódź. Kafelek. W sensie. Kurczę, no. A bo dało się tak zrobić. Dobra, ja wiem. Ja wiem. dwadzieścia jeden. trzydzieści. Okej. pięćdziesiąt jeden. Nie? Ale dobra, przynajmniej trochę łódek z nam zeszło. Wygrywasz z nim na bank. Wygrasz z nim na bank. O, jak słodko! Widzowie mnie dopingują. Jak słodko. Piszą, wygrasz z nim na bank. Oh my goodness. Jak słodko. Mega. sześćdziesiąt jeden. Ej, a oni widzą? Oni widzą i, e, ich, jego łodzie? Jeżeli widzą, to fajnie. To mogą mi trochę podpowiedzieć. No dobra. Ale już prawie, słuchajcie, już prawie, prawie. sześćdziesiąt dziewięć, proszę. Nie! No zwariowaliście, czemu tak dużo x-ów ja jemu dałam? siedemdziesiąt dziewięć. siedemdziesiąt dziewięć, nie. Ja nie wiem. Teraz szczerze ja nie wiem. Proszę. Podpowiedzcie mi, gdzie on ma tą łódź. <laughs> Mam nadzieję wielką, że wygrasz. Ojeju! Nie wierzę, to jest najsłodsze, co słyszałam w życiu. O, jak słodko. Się wzruszyłam. Może na jedynce postawił? Jest! Statek zatonął! O matko, wreszcie. Statek zatonął jemu. Jest! Dziękuję! Dodana do twojego konta! <laughs> Nie wierzę, ja się wzruszyłam, wygrałam Robuxy!
O, wygrałam Robuxy. Mega, sztos. Dzięki. Dzięki wam wszystkim za dopingowanie mnie. Czy wygrałam? Wygrałam. Ile Robuxów w ogóle wygrałam? Zobaczymy. Proszę, chociażby z dziesięciu bym się ucieszyła. Jeju, jak się wzruszyłam. Wygrałam. Przez was doping. Wygrałam. Jeju. Jak się cieszę. Teraz może, słuchajcie, zobaczymy, ile wygrałam. Gospodarz. Byłam gospodarzem w tym. Ile wygrałam? Dobra? Nie? Nie wygrałam? Dobra, teraz zobaczymy, ile wygrałam. Muszę wyjść z tej gry i zobaczyć. Bo ja nie wiem, widzowie. Słuchajcie, ostrzegam was przed tą grą. To jest fake! Czemu ja mam tylko cztery robuxy? Ja miałam cztery robuxy. Nie! Nie polecam tej gry. Nie polecam. Słuchajcie, nie polecam serdecznie. Nie polecam. Pa!